Nad Wisłą leży wiele pięknych miast, ale Kazimierz jest miejscem wyjątkowym. To właśnie Kazimierz swoim urokiem przyciąga od lat turystów z całego świata. To tutaj czerpią swoje natchnienie artyści, korzystając z niepowtarzalnej atmosfery tego miejsca. To również jedno z 8 miejsc Powiśla Lubelskiego z najpiękniejszymi sakralnymi zabytkami tej okolicy. Proponuję, abyśmy razem wybrali się na szlak i odwiedzili wszystkie te miejsca i zobaczyli najpiękniejsze perełki historii.
Do projektu wybranych zostało 9 budowli sakralnych znajdujących się w 8 miejscowościach. Józefów nad Wisłą, Piotrawin, Polanówka w gminie Wilków, Kazimierz Dolny, Wąwolnica, Klementowice, Gołąb i Baranów.
Zabytki Powiśla to był jeden z najtrudniejszych projektów realizowanych w obszarze ochrony środowiska, czyli programu POŚ-owego, środków europejskich, środków własnych. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że w jednym projekcie zmieściło się kilkanaście obiektów, każdy inny, każdy w innym stanie, każdy z innym wkładem własnym i o różnym stopniu przygotowania. Muszę powiedzieć, że ksiądz arcybiskup świętej pamięci Józef Życiński przekonał mnie do tego projektu, pokazując, jak bardzo zróżnicowane są potrzeby w tym zakresie, jak ważne są to obiekty, jak ważnym świadkiem historii, jak ważną rolę, funkcję społeczną pełnią także na Lubelszczyźnie. Projekt od samego początku był przygotowywany właściwie perfekcyjnie. W tych warunkach, warunkach niezwykle trudnych, zróżnicowanych zadań, konieczności współpracy architektów, projektantów, konserwatorów zabytków, muszę powiedzieć, że od początku byłem przekonany, że ten projekt zakończy się sukcesem. Muszę powiedzieć, że pojawiła się przy tej okazji druga satysfakcja. Otóż te parafie są bardzo zróżnicowane. Są obiekty większe, jak w Kazimierzu Dolnym, i są obiekty mniejsze, jak w Baranowie. Ale ważne jest, że dawały one pewnego rodzaju całość, całość, która sprowadzała się do, po pierwsze, dbałości o dziedzictwo narodowe, po drugie, wyraźne wskazanie wartości, znaczenia i wagi tych obiektów, w których nie tylko mury są ważne, nie tylko dach, ale także to wnętrze, które bardzo często wymagało opieki konserwatorskiej. Chcę jeszcze jedną rzecz przypomnieć, że nie byłoby tych realizacji bez także wkładu, energii, emocji samych parafian. Część z tych gmin, część z tych parafii to parafie niezbyt zasobne. Mimo wszystko zdecydowały się na ten wysiłek i wspólnie razem uczyniliśmy swoistego rodzaju cud. Cud, iż zabytki Powiśla wyglądają dziś tak, jak powinny wyglądać.
Projekt ten jest ukoronowaniem 200-lecia diecezji lubelskiej. W 2005 roku przeżywaliśmy 200-lecie. Szczególnym zadaniem dla archidiecezji było, aby ukazać piękno zabytków poprzez rewitalizację Powiśla Lubelskiego. Chodzi o 9 kościołów, 8 parafii i wspólne nasze działanie, wspólna troska sprawiła, że podjęliśmy się zadania wspólnego przygotowania projektu, ponad rok pracy i 3 lata pracy realizacji. Cieszymy się dzisiaj, że ten projekt został ukończony. To wspólne dzieło wiernych, księży proboszczów, rad duszpasterskich oraz sponsorów. Chcemy im dzisiaj za to wszystko serdecznie podziękować. I myślę, że nowe 200-lecie diecezji, Nowy Wiek zaczyna się dla nas czymś, co pozostanie jako pamiątka naszego wspólnego zaangażowania na rzecz ochrony dziedzictwa narodowego i ukazania piękna kościołów naszej archidiecezji.
Projekt Archidiecezji Lubelskiej realizowany w ramach programu Infrastruktura i Środowisko to wyjątkowy projekt w skali naszego regionu. To projekt, w ramach którego udział wzięło 8 parafii rzymskokatolickich i odnowiono szereg wspaniałych zabytków sakralnych. To jest niezwykły projekt wpisujący się w logikę rozwoju naszego regionu. Powiśle Lubelskie to teren, który ma niezwykły potencjał turystyczny. Tam mamy wyjątkowe perełki architektoniczne, dlatego serdecznie zapraszam dzisiaj wszystkich do odwiedzenia naszej części zachodniej województwa lubelskiego, gdzie będzie można zobaczyć te odnowione obiekty sakralne, a jednocześnie Udać się w taką podróż niesamowitą po naszym dziedzictwie kulturowym, naszej tradycji, która tutaj w województwie lubelskim jest niezwykle bogata. Zapraszam wszystkich serdecznie.
Jeżeli chodzi o architekturę sakralną na tle historii rozwoju architektury polskiej, to na Lubelszczyźnie niewątpliwie trzeba było wskazać kościoły w typie renesansu lubelskiego. Jednym z czołowych zabytków właśnie wzniesionych w tym typie na początku XVII wieku jest Fara Kazimierska. I Fara Kazimierska jako ten flagowy, sztandarowy obiekt znalazła się w programie remontów kościołów Powiśla Lubelskiego, których remont został dofinansowany ze środków Unii Europejskiej, ze środków programu Infrastruktura i Środowisko. Oprócz Fary Kazimierskiej pewnie trzeba by wymienić kościół Świętej Anny w Kazimierzu Dolnym, gotycki kościół i kaplicę w Piotrawinie nad Wisłą, zespół klasztorny w Józefowie nad Wisłą, barokowy kościół w Baranowie, również niedaleko Kazimierza, kościół neogotycki w Wąwolnicy wraz z kaplicą Najświętszej Marii Panny. W znakomitej większości z tych obiektów wykonano pełen zakres prac remontowo-konserwatorskich i w każdym z przypadków remontów tych obiektów sakralnych były prowadzone badania konserwatorskie przy udziale konserwatorów dzieł sztuki, badania archeologiczne, również nadzory archeologiczne w trakcie prowadzonych prac i badania architektoniczne. Więc możemy obserwować to przywróconą dawną świetność tych obiektów sakralnych. Dzięki tym badaniom udało się poszerzyć wiedzę na temat historii budowlanej tych obiektów. Prace konserwatorskie były prowadzone bardzo szeroko. Większość tych obiektów została wyremontowana od fundamentów aż po kalenicę dachu.
Kazimierz Dolny oraz wybrane zespoły zabytkowe Powiśla Lubelskiego to projekt, który oprócz swojej wartości dla dziedzictwa kulturowego tej części Polski ma także inne walory. Przede wszystkim myślę tutaj o tej aktywności, którą szczególnie naszemu ministerstwu jest bliska, mianowicie przekraczania granic dostępu do wiedzy przy użyciu nowoczesnych technik. Te piękne miejsca, tak pięknie odnowione, są opisane na portalu internetowym zabytkipowiśla.pl, gdzie można się zapoznać z poszczególnymi miejscami ciekawymi dla turysty. I muszę powiedzieć, że zapoznawszy się z tym portalem, polecam Państwu spokojnie prześledzić najpierw, jak to jest dobrze i bardzo przyjaźnie opisane. A wtedy na pewno podejmiecie Państwo decyzję, aby te miejsca odwiedzić.
Jako biskup archidiecezji lubelskiej, do której te wszystkie kościoły Powiśla Lubelskiego należą, z całego serca zapraszam do odwiedzania ich, do podziwiania piękna zaklętego w kamieniu, a przede wszystkim do modlitwy na miejsca, które są związane z historią naszej wiary, naszej religii, z historią tego ścisłego związku między kulturą i wiarą, jaki na tych ziemiach możemy podziwiać. Trzeba serdecznie pogratulować wszystkim twórcom i pomysłodawcom, ofiarodawcom tego projektu, który przy pomocy środków europejskich, Funduszu Rozwoju Regionalnego, przy pomocy też wielkiego wysiłku tych wspólnot parafialnych, niezbyt zresztą zamożnych, doprowadził do tego pięknego dzieła, że uratowaliśmy piękno, że możemy to piękno, które odziedziczyliśmy po poprzednich pokoleniach, nie tylko zachować, ale udostępniać je tym, którzy chcą je podziwiać, a ci, którzy się w tych świątyniach modlą od wieków, aby mogli wznosić swoją myśl ku Bogu, który jest źródłem wszelkiego piękna.
Zobaczyliśmy zabytki skupione wokół Kazimierza Dolnego, który jest niewątpliwie stolicą kulturalną Powiśla. Ja myślę, że teraz nie będziecie się Państwo nawet przez chwilę zastanawiać, czy warto tu przyjechać. Powiśle Lubelskie czeka na Państwa ze swoimi atrakcjami i zabytkami. Zapraszamy.
Sakralny Szlak Powiśla Lubelskiego. Sprawdź na stronie, a potem zobacz na własne oczy.